To już siedemdziesiąt lat, odkąd jedna z najstarszych placówek kultury w regionie, Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych, animuje, inspiruje i wspiera aktywność artystyczną w Olsztynie i województwie warmińsko-mazurskim. W sobotę, dwudziestego pierwszego lipca, mieszkańcy regionu i pracownicy C E I K u wspólnie obchodzili okrągły jubileusz w malowniczej scenerii Jakubowa, gdzie znajduje się siedziba instytucji.
Ale jesteśmy znani w terenie z szerokiej animacji kultury, z projektów, które, które cieszą się powodzeniem.
Od ponad czterdziestu lat dumą i sztandarową imprezą o renomie ogólnokrajowej są ogólnopolskie spotkania zamkowe Śpiewajmy Poezję, a inicjatywa spotkań, o czym warto pamiętać, zrodziła się właśnie przy ulicy Parkowej jeden w obecnej siedzibie C E I K u.
I od tego momentu darzę szczególnym uczuciem tych ludzi, którzy tu pracują, ponieważ okazało się, że jest nam po drodze. I to po drodze sensownego życia, pięknego życia, działania z innymi, szerzenia naszej kultury tutaj rodzimej, pokazywania naszych artystów, którzy tutaj wyrośli. Ja myślę, że ta współpraca cały czas kwitnie.
Młodszym przedsięwzięciem artystycznym, które powstaje przy współudziale C E I K u i które mimo młodego wieku już zdążyło zaskarbić sobie wierne grono odbiorców, jest Arena Festival Film and Music w Ostródzie. A że tradycja zobowiązuje, również muzycznie obchodzone były siedemdziesiąte urodziny. Na scenie Parku Jakubowo nie mogło z tej okazji zabraknąć gwiazd o renomie już trwale zakorzenionej zarówno w regionie i Polsce, jak i tych, którzy na estradzie stawiają swoje pierwsze kroki. Wszyscy oni ciepło wypowiadają się o współpracy z C E I K-iem i niezwykłej atmosferze tego miejsca.
A tutaj jest i obsługa techniczna imprez, takich koncertów, w których ja biorę udział. Są wystawy przeróżnych twórców, malarskie, fotograficzne. Zespół pieśni i tańca kiedyś był zespół Olsztyn, właśnie tu się mieścił. Wiem, że tu się przytulił również chór przez jakiś czas Collegium Musicum, czyli jest to miejsce, o którym wszyscy wiedzą i gdy jest taka potrzeba, mają dokąd się udać, bo tu trafią na ludzi kompetentnych, którzy wiedzą, co to jest kultura, wiedzą, co to jest sztuka i co z tym można zrobić, za jakie pieniądze i z kim.
Dobrze nam się grało. Byłam mile zaskoczona, że ludzie się bawili, tupali, machali.
Tak się ładnie układa, że około pięćdziesięciu lat temu na tej scenie, tutaj nad naszym jeziorkiem w Jakubowie, zacząłem to śpiewanie i tak ciągniemy aż do dzisiaj.
Kochamy Olsztyn, kocha, kochamy nasze Jakubowo i staramy się być razem z mieszkańcami.
A ci z nich, którzy poświęcili swój czas w sobotni wieczór na świętowanie jubileuszu C I K u, nie mieli czego żałować. Czerwonego Tulipana, który zagrał swoje największe przeboje, nie trzeba chyba nad Łyną nikomu reklamować. Jedyne co mam, prosty jak zegarek świat i oczywiście Olsztyn kocham, to tylko niektóre znane i powszechnie lubiane utwory, które nucili niemal wszyscy. Gwiazdą wieczoru był Krzysztof Antkowiak, którego koncert zamykał wydarzenie.
Zagram piosenki swoje, autorskie, z płyty Simple Fields, ale też zagram Toma Waitsa piosenki z, z tłumaczeniami Romana Kołakowskiego. I zobaczę jeszcze, jak będzie wyglądać sytuacja, bo zawsze spontanicznie podchodzę do, do tematu.
Spontanicznie też reagowali na występ wszystkich artystów słuchacze. Czasami nie sposób byłoby siedzieć, bo rytm porywał do tańca.
Wszystko jest ładne. No nie ma, nie ma co wy, wy, wyróżniać ani, ani ganić. Bardzo wszystko jest udane, ładnie zorganizowane, nam się to podoba.
I przyjechaliśmy na koncert Czerwonego Tulipana. I oczywiście, jak, jak zawsze, doskonały.
Sytuacja jest taka jest, jaka jest, więc takie imprezy bardzo dobrze robią dla, no, dla nas, dla samopoczucia, dla tak, żeby jakoś z nadzieją dalej żyć.
Przyszliśmy posłuchać Czerwonego Tulipana, bo to nasz ukochany zespół tutaj olsztyński.
Jest mało takich rozrywek teraz, to jesteśmy radzi, że możemy posłuchać z radością tej trochę muzyki nam. Potrzebujemy, prawda?
Ja kiedyś mieszkałam na Zatorzu, więc mam sentyment jeszcze i teraz przyjechać tutaj, jak jest coś takiego fajnego.
Bardzo fajnie. Jest jeszcze czerwony tulipan, to w ogóle mi się podoba.
My, my czekamy na Walerka naszego.
Ale on tulipan też był duży.
No super, no super było. Do tej pory było bardzo dobrze.
Dla mnie to super, no bo wiadomo, jakie kto, kto występował i kto jeszcze będzie, także tylko tak trzymać.
Ta pani, co śpiewała z panem Walerianem, też bardzo ładnie śpiewa, także podziwiam.
Bardzo piękne melodie, takie życiowe, niektóre słowa.
Jest, jest bardzo pięknie, pięknie przygotowane.
Te dziewczyny są po prostu niesamowite, ten zespół jest fantastyczny. Czekamy teraz na następny koncert.
Jest piękne zakończenie sezonu. Piękne, piękne.
Dobrze, dobrze, zadowolony jesteśmy.
Bardzo, bardzo.
Wiele wskazuje na to, że sobotni koncert jubileuszowy to nie koniec muzycznych planów C I K u na najbliższą przyszłość.
W miesiącu październiku i listopadzie zaplanowaliśmy szereg koncertów właśnie w naszej siedzibie, a niedługo czeka nas też otwarcie sali koncertowej wielofunkcyjnej. Mam na myśli Bryłę C przy ulicy Kościńskiego, więc tam Państwo nas szukajcie, obserwujcie.
A że obserwować i szukać tego miejsca warto, świadczyć mogą nie tylko doznania artystyczne.
CEIK po prostu łączy ludzi, czasami dosłownie na lata.
Kiedy lata temu CEIK nosił nazwę Wojewódzkiego Domu Kultury, była tutaj rzeczywiście kolebka kultury. Tu się mieściło szereg zespołów, chórów, które funkcjonowały. I tutaj też powstał zespół Arabeska, w którym poznali się moi rodzice. Tata był gitarzystą, mama była wokalistką.
siedemdziesiąt lat to tradycja, która zobowiązuje. Czego życzy więc sobie ta znana i zasłużona w regionie instytucja?
CEIK sobie życzy wspaniałych odbiorców, jak, jakimi Państwo jesteście, i tego, żeby nasze imprezy organizowane przez nas, które mają służyć Państwu, były ciekawymi imprezami i żeby ci odbiorcy w nich uczestniczyli.
I my przyłączamy się do tych życzeń. Niech przez kolejne lata Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych zaspokaja pragnienia spragnionej kultury widowni.